Trzymacie masło?
Mamy.
A co tu chodzi?
Chyba kolegami jesteście dzisiaj.
Brat Bieliźniak.
Siema, jesteśmy tutaj właśnie Gdzie my jesteśmy? W Węgorzewie.
Tak,
Jesteśmy w Węgorzewie, tu jest Maciek.
Siemanko, cześć.
Tam jest Puczi i Adam i ciśniemy sobie z tematem. O kurde, jak mnie blisko widzicie. Lecimy, robimy dzisiaj streama, testujemy streama, łącze internetowe. To jest Puczi, z Puczim zakładamy kanał.
To jest Szymon USB.
<laughs> Szymon USB, Puczi, CD-ROM, Adam Wave, Maciek MB3.
W ogóle.
Także spodziewajcie się Mocnych bangierów.
mocnych bangierów. Koszuleczki już niedługo w sprzedaży.
Test bitrate'u.
Ile jest bitrate'u? Czy to nam się uda?
Niewystarczająco.
Niewystarczająco. Czy oni zrobią streama?
Ja mówię, to nie sztuka się upierdolić cały. Tylko tak to pracuje mądrze. Pracuje czysto. Work smart, not hard, <laughs> jak to mówię.
<laughs> Adrian Pyczyński.
Zrób jakieś fajne zdjęcie, wymyśl coś.
Mhm. No weź się uśmiechnij, kurwa.
Ja to nic nie zrobię.
Kłopoty?
Nie zrobić. No nie tak.
On był szybszy w kulach, to by nic nie dało. To nic nie dało. Ile mam bitrate'u?
No 100, 1200, 2200.
Proszę Państwa, kłopoty. Nie wiem, czy nam się uda. Wysyłajcie SMS o treści uda się na numer 7227. Dziękuję.
Jutro będzie live charytatywny na kanale DJ-a, a dzisiaj będzie live na moim kanale, również charytatywny. Będą.
No.
Na firmowej polówce.
<laughs>
A, to dalej.
Masz w środku jakąś kieszonkę?
No to nie ma.
Siema, szwagry.
Dobra, jak nie ma, to
O, czekaj.
Cześć.
tutaj wrzucimy.
To możesz będzie trzymać.
Mamy w tym roku jakieś szanse?
A jak nie, to wsadzaj tutaj.
Każdy ma.
Dobra, poczekaj, ja to... Fiedi, trzymaj telefon mój.
50% na wygraną. Jak to 50? No takie pół na pół, albo wygracie, albo nie wygracie.
Okej.
A wy płyniecie?
My sponsorzy.
Tak. No nie widzisz, o.
No.
Pokaż, co tu jest.
Oto. Oto.
Siema szwagry, nie?
No.
A szwagier cześć, bo ja nie mam mikrofonu, nie.
No teraz mówisz moją kwestię, tak?
A ty poszedłeś. No, ty siedzisz tu.
Tak, a ty mówisz, siema szwagry.
Dobra, ja siedzę.
Szwagier, cześć.
No cześć.
Siema, szwagry!
No cześć.
Mamy w tym roku jakieś szanse? Ty mówisz, nie?
Aha, czyli jak kupujemy szwagra, mamy 100% na wygraną. Nie, 100% szans na wygraną.
100% może być.
Dobra.
Jak będzie, możesz powiedzieć 100% wygraną, jak będzie.
100% na wygraną.
Aha, czyli jak kupujemy szwagra, mamy 100% na wygraną. Czas zacząć, bo do startu coraz mniej czasu.
Trudne sprawy.
Siema, szwagry!
No cześć.
Mamy w tym roku jakieś szanse?
No, na wygraną każdy ma 50%.
Ale jak 50?
No takie pół na pół. Albo wygracie, albo nie wygracie.
Aha.
<laughs> Jeszcze raz, to było próba.
Ja z tej strony. Tylko szwagier.
To jeszcze też przytrzymaj, żeby wiesz, baner zdążył jechać. O kurde, Antek, zobacz.
Szwagier, ty to tutaj się nie wpierdalaj tutaj i ten.
Co tu rośnie?
I tyle.
Spójrz, co tu rośnie.
Aha!
Patrz, kasztan rośnie, kurwa.
O!
I zobacz tam, co tam rośnie.
Wojtek, chodź, ci coś pokażę.
O kurwa!
No to co wiesz, to on mówi.
Ciekawe, czy to legalnie kasztan. <laughs>
Legalny kasztan, kurwa. Czy nielegalny?
No, zobaczymy, <laughs> jak będzie pachniał.
Dzięki.
No, będziesz szukał tam w krzakach coś.
Wpadniecie do nas na streamka jeszcze?
Tak.
Zaraz będziemy tego, jak skończycie, nie?
A co ty tu szukasz? A ty powiesz, ty w zeszłym roku schowałem.
No, ogólnie jesteśmy już po testach streama. Wszystko chyba wychodzi na to, wszystko na to wskazuje, że będzie w porządku. Więc super, wysoki bitrate na łódce. Więc jest dobrze, na razie jest dobrze. Zobaczymy, jak pójdzie na live. Krótkiej drzemce kąpieli i idziemy robić pierwszego streama na kanale TipAndDonation, tak mi się wydaje. Zobaczymy, co to będzie. Nie wiem, czy jest sens na tak małym kanale. Mieliśmy robić początkowo u Adama na kanale, ale coś tam się zmieniło. No zobaczymy, idziemy ogarnąć. Ja przy okazji porobię jakieś rzeczy do klipu. Jak tam będą odbierali gifty. <laughs> Youtuberzy i nie tylko, także idę do pracy.
Z moim wzrokiem.
Dzień dobry. Jak tam?
Dzień dobry.
Świetnie.
Pomóc wam z czymś?
Kończę wstawiać.
Czy mogę wam jakoś pomóc?
Jakbyś piwko jakieś miał.
No w sumie to...
Piwka nie teraz, później. Później wam dam.
A
To nie możesz.
Z przyjemnością.
wodę jakąś?
Wodę wam przynieść? Tu jest jakaś woda, ale mogę jeszcze coś przynieść.
No, no żeby...
Tu jest woda.
Jeśli może... Nie, ta woda ma rok, wiesz?
W sensie to jest...
A, dobra. No to zaraz zorganizujemy wodę.
No. <laughs>
Czy coś jeszcze?
Wszystko.
Tak? Na pewno?
Papieroski. Nie. Siema Pasza, pedale. Znaczy nie pedale. No nie obraziłem go jednak. <laughs> Jesteśmy właśnie w trakcie live'a charytatywnego na łódce.
Nie, ale to mega akcja. Tutaj w ogóle, jak tam z opłatami? Była opłata za 50 zł.
370 zł, tak,
To możecie również wspomóc generalnie tę zbiórkę, po prostu udostępniając tego live'a gdzieś na swoich social mediach, udostępniając go na Facebooku czy na YouTubie, jeżeli taki kanał prowadzicie, na Instagramie.
Tak, dokładnie. No to zawsze może ktoś wejdzie, ktoś, kto będzie mógł czymś tam wspomóc, nie? A jest wspaniały widok. Ja to uwielbiam jeziora.
A jak nagrywacie na przykład?
Jest live'ik
Częstochowa też pozdrawiam. Częstochowa był.
Jak nagrywacie, pijecie prawdziwą wódkę?
ze szwagrem
Nie. Pijemy wodę, dlatego że
na kanale Adama.
Dużo potu.
dużo na czworaka.
Także takie live'y u nas.
Co macie masło?
Mamy.
A co tu chodzi?
Chyba kolegami jesteśmy.
Nie,
Brat bieliźniak.
Bieliźniak.
Ciągniesz na chwilę?
Na Iraka, a dzisiaj jest na schronisko.
Nie, kurczę, tak.
Ale system ogarnąłem, mogę przeglądać komentarze na własnym telefonie.
Dobra, no czyli to było to, na co mieliśmy poczekać. Słuchajcie, w takim razie dziękujemy wam bardzo serdecznie.
Dziękujemy za każdą złotóweczkę wpłaconą na...
Dziękujemy chłopakom, bo chłopaki ogarnęli, słuchajcie, tego streama tutaj, żebyście mogli oglądać, tak, dokładnie.
Tutaj nie widać bohatera.
Tutaj jeszcze...
Fiedi jest z nami.
No, odepnij tą kamerę, to ja jeszcze zrobię.
Może ja przejdę.
Albo przejdź, o, proszę bardzo, tutaj serduszka na czacie, proszę bardzo. Serduszka na czacie. O, elegancko. Tu cała ekipka ogarnęła. Także dziękujemy wszystkim, którzy wpłacali. Mamy 5,5 tysiąca złotych, także dziękujemy wam bardzo serdecznie. My się z wami żegnamy. Papa, jak w familiadzie.
Pa, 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 pa. To może jakiś jeszcze dowcip opowiedz.
I dowcip?
Jakiegoś suchara.
Suchara? Dobra, poczekaj.
Jakoś o familiadzie. Cześć.
Jezu, a ja nie wiem, kurde, ja nie znam takich dowcipów suchych.
Ja mam jak chcecie.
No już będziesz miał zaraz.
No dawaj. Ja coś mam w głowie z jesienią, ale nie pamiętam, co to było.
Ja mam. Wspina się dwóch alpinistów na Mount Everest. Jeden z nich mówi: ej, słyszę jakąś muzyczkę, słyszysz? On mówi: no, bo ustawiłem granie na czekanie.
Dobry, dobry, dobry.
Okej, dobra, dziękuję tym jakże emocjonującym, tak.
Prawdziwa familiada.
Tym jakże...
Miała być familiada, jest familiada.
Super.
Chciałbym tutaj na scenę bardzo serdecznie zaprosić Ziżeja razem z załogą.
Dziękuję bardzo, ale to nie wiem, to się okaże.
Brawa dla załogi Ziżeja. Lur, Szuka, Boron. I to jest najlepszy przykład, słuchajcie, jest to załoga, która po raz pierwszy startowała, wszyscy są, oprócz Moniki, po raz pierwszy na regacie.
My jesteśmy już po streamie. Myślę, że technicznie wyszło naprawdę dobrze. Lataliśmy dronem, mieliśmy streamy z aparatu. Trochę tak pochodziłem kamerką, żeby tak nie było za nudno, trochę dynamicznie. Myślę, że było ok, tak rozmawiałem właśnie z Żyżajem i Marianem i zapytałem, jak to właśnie według nich było, czy im to pomagało, czy nie. Mówili, że właśnie, że spoko, więc chyba było dobrze.
Siemasz, witam cię, piękną sprawę mam. Pakuj bety swe i płyń ze mną tam. Rzuć kłopotów stos, no, nie denerwuj się. Całuj wszystko w nos. Osobowym drugą klasą przejedziemy się na Mazury, Mazury, Mazury. Popływamy tą łajbą z tektury. Na Mazury, gdzie wiatr zimny wieje, gdzie są ryby i grzyby i knieje. Tam, gdzie fale nas bujają, gdzie się ludzie opalają, wschody słońca piękne są i komary. Ja nie mogę tego śpiewać, bo jest młodzież, a wy jak chcecie. Tam, gdzie muzyka i gorzała w gardle znika, pan leśniczy nie wiadomo skąd woła do nas, do nas, do nas. Poszła won, zarazo żeglarska.
Siema. Niedziela. <laughs> Kończą nam się już regaty youtuberów. Chyba wszystko zrobiliśmy, co mogliśmy zrobić. Fajny event, ciekawy, taki event dla youtuberów, a nie z youtuberami. Nie ma jakby dużo fanów, jakby nie ma takich typowo, że zdjęcia trzeba sobie robić i tak dalej. Jest przyjemnie, myślę, dla tych youtuberów. Dużo miłych osób poznaliśmy. No i co? Teraz tylko klip zrobić. <laughs> I z głowy. Mam nadzieję, że nie zawiodliśmy ekipy TipAndDonation, którą serdecznie pozdrawiam. Naprawdę tak dobrze mi się z wami współpracowało. <laughs> Bogusia, Magda, Jarek. Zajebiście było, naprawdę. Dziękuję, że mogłem tu być. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pozdrawiam. Siemanko, jesteśmy w Grajewie. Jedziemy z widzami, z Adamem, z Maćkiem.
Jedziemy sobie, fajnie jest. Wracamy z regat. O.
<laughs> Nagramy?
<laughs> Jeszcze mi mikrofon spadł. <laughs> Tak.
Muszę zobaczyć, jak to ta trasa się prezentuje.
No. To jest Adam.
Tak, Adam zagląda sobie w nawigację, patrzy, jak ma jechać.
To jest Maciek.
Nie żeby korzystał z telefonu.
Cześć!
O, widzicie jaki rzut od razu? No i droga.
Przez Tykocin jedziemy.
Hopla. Kto napisze coś, to będzie we vlogu. Nie wiem którym, ale którymś.
Jesteś ekskluzywny jak Toyota RAV4?
O. Pozdro. A, nie włączyłem nagrywania. Dobra.
Słuchajcie, zawodowstwo, czego za chwilę będziecie świadkami, polega również na tym, żeby przyjść przygotowanym na takie spotkania i niekoniecznie alkohol, ale coś od
Ciasno, ni?